Powiódł wzrokiem po twarzach innych ludzi w zwierciadle i ujrzał inne pary takich samych zielonych oczu, inne nosy, tak podobne do jego nosa, a jeden staruszek miał nawet takie same jak on kościste kolana. Patrzył na swoją rodzinę, patrzył na nią po raz pierwszy w życiu. Witajcie, kochani! Na kanale pojawiały się odcinki o konkretnych postaciach, miejscach, zaklęciach, a nawet filmy z innego uniwersum. Dzisiaj jednak zrobię coś, czego nie robiłem do tej pory, a mianowicie zabiorę się za omówienie całej rodziny, przedstawię jej członków, historię, a także wpływ, jaki miała na cały nam znany świat czarodziejski. Z racji na specyfikę takiego odcinka, dzisiaj zabiorę się za rodzinę Potterów, którą z dość oczywistych względów znamy bardzo dobrze i jest o niej naprawdę sporo informacji. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba, ponieważ coś takiego robię pierwszy raz i nie chciałbym, aby wyszło to chaotycznie. A teraz usiądźcie wygodnie i zaczynajmy. Potterowie byli jedną z najstarszych rodzin w czarodziejskim świecie. Początkowo byli rodziną czystej krwi, jednak ślub Jamesa z Lily zmienił ich status na rodzinę półkrwi. Rodzina pochodziła od XII-wiecznego czarodzieja Linfreda ze Stinchcombe. Był on bardzo ekscentrycznym, choć umiłowanym człowiekiem, na którego mówiono The Potterer, czyli garncarz, z czego oczywiście później powstało nazwisko rodziny Potter. Linfred, mimo swojego roztargnienia, często wzywany był przez swoich mugolskich sąsiadów z racji na swoje lecznicze zdolności. Choć oczywiście Mugole nie zdawali sobie sprawy z tego, że to leczenie było wynikiem użycia magii. Był raczej uznawany za nieszkodliwego staruszka, który hoduje w ogrodzie dziwne rośliny, a ta przykrywka pomogła mu w spokoju kontynuować swoje eksperymenty, czym położył podwaliny pod późniejszą fortunę rodziny Potterów. Historycy określają go jako wynalazcę czy inicjatora eliksirów, które służą czarodziejom po dziś dzień, jak na przykład szkiele w zoo czy eliksir pieprzowy. Dzięki sprzedaży tych eliksirów udało mu się zebrać na tyle dużą fortunę, że mógł obdarować jej częścią każde ze swoich siedmiorga dzieci. Jak pewnie wiecie, Potterowie spokrewnieni byli z Peverellami, a zaczęło się to od najstarszego syna Linfreda Hardwina. Ożenił się on z piękną Jolantą, pochodzącą od Peverellów mieszkających w Dolinie Godryka. Była ona także wnuczką Ignotusa, od którego otrzymała pelerynę niewidkę. Wyjaśniła mężowi rodzinną tradycję, którą ten zaakceptował i pomógł kultywować w rodzinie. Od tamtego momentu peleryna była przekazywana najstarszemu synowi aktualnego pokolenia. Potterowie od tamtego czasu cały czas trzymali się zachodniej Anglii, choć od czasu do czasu któryś zawędrował aż do Londynu. Kolejne pokolenia rodziny powiększały majątek zapoczątkowany przez Linfreda dzięki swojej pomysłowości i ciężkiej pracy. Jeden z późniejszych potomków rodziny, Ryston Potter, zasiadał w Wizengamocie w latach 1612-1652 i wbrew dużej części czarodziejów nie popierał on walki z Mugolami, a był zwolennikiem Międzynarodowego Kodeksu Tajności. Przed rokiem 1693 część rodziny wyemigrowała do Stanów Zjednoczonych, gdzie Abraham Potter został jednym z pierwszych 12 aurorów wyszkolonych i wyznaczonych w USA. Został zatrudniony przez Josiaha Jacksona, pierwszego przewodniczącego MACUSA, amerykańskiego Ministerstwa Magii.
Kolejnym bardzo znaczącym członkiem rodziny był Henry Potter, nazywany przez najbliższych Harry. Był on dziadkiem Jamesa Pottera i w latach 913-921 pracował w Wizengamocie. W tamtym czasie mocno potępiał ówczesnego ministra magii, Archera Evermonda, za zakazanie pomocy Mugolom podczas I wojny światowej. Z racji na dużą otwartość wobec Mugoli i popularność nazwiska Potter wśród nich, rodzinę wykreślono z nienaruszalnej 28. Uważam, że warto także krótko wyjaśnić, co to była ta cała nienaruszalna 28. Była to po prostu lista czarodziejskich nazwisk, na którą składało się 28 najznamienitszych i najstarszych rodów czystej krwi, a sama lista powstała, aby pomóc tym rodzinom utrzymać status czystej krwi. Do samej listy oczywiście należą m.in. Malfoyowie, ród Blacków, Carrowowie, Longbottomowie, rodzina Lestrange, a także Weasleyowie i wiele innych. W czasach bliższych współczesności Fleamont Potter trafił do Hogwartu i został przyjęty do Gryffindoru. Najpewniej w szkole poznał swoją przyszłą żonę Eufemię. Doczekali się jednego syna, Jamesa, który urodził się 27 marca 1960 roku, jednak Fleamont i Eufemia byli starymi rodzicami, nawet jak na standardy świata czarodziejów. Choć byli na weselu syna z Lily, to z powodu podeszłego wieku i smoczej ospy nigdy nie poznali swojego wnuka Harry'ego. Dorea Black poślubiła Charlesa Pottera, z którym miała syna. Pokazuje to, że mimo wykreślenia z nienaruszalnej 28 i ogólnej sympatii Potterów do Mugoli, byli oni szanowaną rodziną w społeczności czarodziejów na tyle, że córka rodu Black, jednego z najznamienitszych rodów czystej krwi, postanowiła wziąć za męża jednego z Potterów. Małżeństwo z Doreą połączyło Potterów więzami krwi z wieloma innymi rodami czystej krwi. Nie będę tutaj opisywał młodości Jamesa ani Lily, bo odcinki o nich są już na kanale, ale powiem po prostu, co mniej więcej działo się z nimi w okolicy I wojny czarodziejów, aby historia całej rodziny była kompletna. James i Lily wzięli ślub najpewniej w 1978 roku i zamieszkali w Dolinie Godryka w rodzinnym domu Potterów. Nie musieli długo czekać, a na świecie pojawił się Harry, ich jedyny syn, urodzony w 1980 roku. O pieniądze nie musieli się martwić, ponieważ Potterowie przez lata powiększali swój majątek, a Fleamont zwiększył go aż czterokrotnie przez stworzenie płynu do włosów Ulizanna. Praktycznie zaraz po ukończeniu szkoły dołączyli do Zakonu Feniksa, organizacji utworzonej przez Dumbledora, aby walczyć z Voldemortem. Praktycznie wszyscy przyjaciele Potterów dołączyli do zakonu i mimo najlepszych chęci, wojna z Voldemortem nie szła za dobrze i Lily bardzo często słyszała o zamordowanych przyjaciołach czy znajomych, co doprowadzało ją do płaczu. W 1980 roku Trelawney wygłosiła przepowiednię, która mogła dotyczyć Harry'ego, przez co Lily i James zmuszeni byli zacząć się ukrywać. Za radą Dumbledora postanowili użyć do tego zaklęcia Fideliusa, czyniąc Syriusza strażnika tajemnicy. Black jednak stwierdził, że będzie to zbyt oczywiste i doradził im, aby strażnikiem został Glizdogon. To, jak wszyscy wiemy, okazało się śmiertelnym błędem, przez który ostatecznie Lily i James zginęli 31 października 1981 roku. To, co się działo dalej, dobrze wszyscy wiemy. Syriusz wytropił Glizdogona, ten upozorował swoją śmierć, jednocześnie umieszczając Syriusza w Azkabanie na 12 lat. Harry został umieszczony u Dursleyów, którzy byli jego jedyną rodziną, a zdecydował o tym Dumbledore, używając krwi Potterów, aby zabezpieczyć Harry'ego przed Voldemortem. Chłopak dorastał wśród Mugoli, nie wiedząc o swoich zdolnościach czarodziejskich i nie mając pojęcia o swojej sławie.
Oczywiście mimo usilnych starań Dursleyów, Harry i tak dowiedział się o swoim pochodzeniu i dziedzictwie dzięki Hagridowi, który odwiedził rodzinę, gdy ta ukrywała się przed listami z Hogwartu w domu na skale. Harry pierwszy raz ujrzał całą swoją rodzinę już na pierwszym roku w Hogwarcie. W zwierciadle Ein Eingarp zobaczył wiele pokoleń Potterów i przekonał się o podobieństwie między członkami swojej rodziny, o czym mówi cytat na początku tego filmu. Kolejnym przykładem siły rodziny był moment, kiedy w sali z kamieniem filozoficznym Quirrell nie mógł dotknąć chłopaka ze względu na ochronę, jaką zapewniła mu jego matka, umierając za Harry'ego. Sam Harry miał okazję na krótką rozmowę z rodzicami na swoim czwartym roku, kiedy podczas pojedynku na cmentarzu w Little Hangleton połączyły się różdżki jego i Voldemorta. Rodzice kazali mu wtedy uciekać i powstrzymywali Czarnego Pana na tyle długo, że chłopak dobiegł do pucharu, który był świstoklikiem. Voldemortowi ostatecznie udało się przezwyciężyć ochronę krwi, którą miał na sobie Harry przez użycie jej do swojego wskrzeszenia. Nie wiedział jednak, że to utworzy między nimi połączenie, które Harry odkrył w 98 roku podczas bitwy o Hogwart. Kolejną okazję do rozmowy z rodzicami Harry otrzymał przy pomocy kamienia wskrzeszenia, kiedy szedł do zakazanego lasu na spotkanie z Voldemortem. Dzięki rozmowie z Jamesem i Lily mógł stanąć przed Czarnym Panem jak równy z równym i nie uchylić się przed morderczym zaklęciem Voldemorta, który zniszczył tym zaklęciem cząstkę swojej duszy ukrytej w chłopaku. Dzięki ochronie matki mógł stanąć także z Voldemortem do ostatecznej konfrontacji, która zakończyła się definitywną śmiercią Czarnego Pana. Po wojnie Harry rozpoczął naukę, aby przygotować się do zawodu Aurora. Stał się także najmłodszym w historii szefem biura Aurorów, a został mianowany na to stanowisko w wieku 26 lat. Wraz z Ronem byli uważani za jednych z najlepszych aurorów, którzy bardzo pomogli zreformować ministerstwo, a za swoje zasługi trafili na karty czekoladowych żab. Harry poślubił także Ginny Weasley, z którą miał dwóch synów, Jamesa Syriusza i Albusa Severusa, a także córkę Lily Lunę. W 2014 roku Potterowie uczestniczyli w finale Mistrzostw Świata w Quidditchu, gdzie Ginny relacjonowała mecz jako korespondent Proroka Codziennego. W tym czasie Rita Skeeter napisała wiele zjadliwych komentarzy na temat Potterów, jak i innych członków Gwardii Dumbledora obecnych na meczu. W 2015 roku James Sirius rozpoczął naukę w Hogwarcie, gdzie trafił od razu do Gryffindoru. Lily Luna, która rozpoczęła naukę w 2019, także trafiła do domu Lwa, a jedynym wyjątkiem był Albus Severus, który w 2017 roku trafił do Slytherinu, przez co był jedynym ze swojej najbliższej rodziny, który nie trafił do Gryffindoru. Podczas kadencji Kingsleya jako ministra, Harry pomógł mu w promowaniu praw wilkołaków. Zrobił to, ustanawiając prawo pomocowe i zaproponował także dostarczenie eliksiru tojadowego każdemu wilkołakowi, który tego chciał. Tego ostatniego nie udało się jednak załatwić ze względu na protokoły i politykę. Nie będę tu opisywał przeklętego dziecka, bo większość z nas ma o nim podobne zdanie, jednak mimo wszystko uważam, że dobrze zostało pokazane, z jakimi problemami mierzy się Albus w szkole ze względu na sławę swojego ojca i niewielki magiczny talent. Wiadomo, że Harry odegrał bardzo dużą rolę w Przeklętym Dziecku. Zajmował się zmieniaczem czasu, który odpowiadał za całą fabułę tej sztuki, a także pomógł w ostatecznym rozwiązaniu problemu związanego z Delfini. Gdzieś przed jesienią 2020 roku Harry awansował na szefa Departamentu Przestrzegania Prawa Czarodziejów, co brzmi całkiem ironicznie, biorąc pod uwagę to, jak Harry zachowywał się w szkole.
Znamy oczywiście całkiem wielu członków rodziny Potterów. Nie opowiem wam teraz o wszystkich oczywiście, ale postaram się wymienić tych najważniejszych z imienia i nazwiska. Linfred ze Stinchcombe był protoplastą rodziny Potterów. Jolanta Potter z domu Peverell była potomkinią Ignotusa Peverella. Ralston Potter, członek Wizengamotu w latach 1612-1652. Abraham Potter, jeden z oryginalnej dwunastki aurorów w USA. Henry Potter, ojciec Flemonta Pottera, członek Wizengamotu w latach 1913-1921. Fleamont Potter, ojciec Jamesa Pottera, wytwórca Ulizanny. Dorea Potter z domu Black, córka Cygnusa Blacka i Violetty Bulstrode, członkini starego i szanowanego rodu Blacków, żona Charlesa Pottera. James Potter I, jeden z Huncwotów, uczestnik I wojny czarodziejów, członek zakonu Feniksa. Lily Potter z domu Evans, uczestniczka I wojny czarodziejów, członkini zakonu Feniksa. Harry James Potter, syn Jamesa i Lily Potterów, członek zakonu Feniksa, lider gwardii Dumbledora, Auror, najmłodszy w historii szef biura Aurorów i człowiek odpowiedzialny za pokonanie Voldemorta. Ginny Potter z domu Weasley, żona Harry'ego Pottera od 2002 roku, gracz Harpii z Holyhead czy korespondentka Quidditcha dla Proroka Codziennego. Jeśli chodzi o krewnych rodziny, to z racji na bycie jedną z najstarszych rodzin czystej krwi, byli spokrewnieni z większością czystokrwistych rodów w czarodziejskim świecie. Między innymi spokrewnieni byli z Weasleyami, Blackami, Crouchami, Longbottomami, Gumpami, Yaxleyami, Malfoyami, Lestrange'ami, Tonksami, Abbottami czy Delacourami. Nie będę tu wymieniał wszystkich ich powiązań rodzinnych, bo byłoby tego zdecydowanie za dużo. Taka ciekawostka, początkowo za rodziców Jamesa Pottera uważano Charlesa i Doreę ze względu na gobelin w domu Blacków. Jednak z racji na informacje zamieszczone na Pottermore wiadomo, że jego rodzicami byli właśnie Flemont i Eufemia, a Charles najpewniej był kuzynem Flemonta. Z racji na bardzo duży majątek rodziny, Potterowie na przestrzeni lat weszli w posiadanie wielu magicznych przedmiotów, jak i innych dóbr. Niestety o wielu ich własnościach nie mamy pojęcia, więc opiszę tylko to, co wiemy na pewno. Dom przy Grimmauld Place 12. Ten dom należał od wieków do rodu Black. Ostatnim właścicielem tego domu przed Harrym był Syriusz. Znajdował się w mugolskiej dzielnicy Grimmauld Place, był oczywiście nienaruszalny i znajdował się między numerami 11 i 13, co lokatorzy innych mieszkań uznali po prostu za pomyłkę. Po śmierci Syriusza dom zgodnie z testamentem Blacka został przekazany Harry'emu, przez co stał się własnością rodziny Potterów. Był to kilkupiętrowy dom z obdrapanymi i brudnymi ścianami, wszechobecnym kurzem i ponurymi oknami. Za czasów matki Syriusza dom z pewnością był piękny, jednak po jej śmierci dom został bardzo mocno zaniedbany. Krypta 687. Była to średniej wielkości krypta w banku Gringotta należąca do rodziny Potterów. Znajdowała się pod ziemią i kryła fortunę, którą zbierały pokolenia rodziny. Dom w Dolinie Godryka był domem należącym do Jamesa i Lily, w którym zostali oni zamordowani przez Voldemorta. Wcześniej dom wyglądał bardzo schludnie, jednak po odbitym zaklęciu uśmiercającym duża część domu została zniszczona. Budynek został jednak w tym stanie jako pomnik terroru Czarnego Pana i oporu, jaki stawili mu Potterowie.
Peleryna niewidka była zdecydowanie najbardziej wyjątkowym przedmiotem w całym ich inwentarzu. Przez ślub Hardwina z Jolantą Peverell w rodzinie pojawiła się peleryna niewidka, którą dostała od Ignotusa. To ona rozpoczęła tradycję przekazywania peleryny z ojca na syna. Tradycyjnie była ona przekazywana z ojca na syna, aż w końcu dotarła do Harry'ego, choć oczywiście nie przekazał mu jej James, a wysłał mu ją Dumbledore jako prezent świąteczny. Nawet mimo tego, że w 98 roku Harry był panem śmierci, to zostawił sobie jedynie prawowicie należącą do niego pelerynę niewidkę. Zbliżając się do końca, powiem wam, że nie był to łatwy odcinek. Tworzenie tego materiału mocno się różniło od innych, ale sprawiło mi to dużą przyjemność. Co do samych Potterów, to choć wszyscy mamy podobne zdanie co do Jamesa, a i Harry'ego wielu ludzi niezbyt lubi, to sama rodzina wydaje się bardzo ciekawa. Żałuję, że tak mało wiemy o Potterach, bo choć jest to chyba obok Malfoyów i Weasleyów najlepiej znana rodzina w uniwersum, to i tak informacji zbyt wiele o nich nie ma, co widać choćby w długości tego filmu. Wydają się bardzo ciekawą rodziną, chciałbym na pewno lepiej poznać historię Abrahama Pottera, Henry'ego czy na przykład Fleamonta. Niestety są niewielkie szanse na to, że cokolwiek w tym temacie się ruszy, no więc pozostaje i tak mieć nadzieję, że Rowling kiedyś zechce rozszerzyć ten temat. Mam jeszcze dla was dwa ogłoszenia. Jedno oczywiście to, o którym pewnie wszyscy wiecie, a drugie takie bardziej prywatne. Więc jak już pewnie wiecie, został oficjalnie potwierdzony casting Golden Trio w serialu produkowanym przez HBO Max. Harry'ego zagra Dominic McLaughlin, Ronem będzie Alastair Stout, a Hermionę otworzy Arabella Stanton. Nie ukrywam, że jestem bardzo ciekawy tej ekipy i jak sobie poradzą ze sportretowaniem naszych bohaterów. Dzieciaki wyglądają naprawdę dobrze i totalnie wierzę w to, że dadzą sobie radę z odegraniem ról, które dostali. Jedno, na co mam nadzieję, to że zarząd Warner Bros. I HBO Max ogarną w jakiś sposób sprawę z social mediami dla nich. To są młodzi ludzie, którym bardzo łatwo można będzie złamać psychikę hejtem i mam nadzieję, że to nie nastąpi, a niestety są to uzasadnione podejrzenia, bo w ostatnich czasach jest tego bardzo dużo. Wystarczy spojrzeć na Kelly Malie Tran, która grała w Star Warsach. Podejrzewam, że największy hejt zbierze aktorka grająca Hermionę, ponieważ no nie ma śnieżno-białej skóry, ale liczę na to, że Warner Bros. Poradzi sobie z tym i będą trzymać ich z daleko od hejtu, jak i social mediów. Druga informacja, taka bardziej prywatna, to moi kochani rodzice chcą sprzedać swoje piękne mieszkanie w Rybniku. Nie wiem, czy ktokolwiek z was jest tu z okolic Rybnika, czy ze Śląska ogólnie, ale jeżeli wy sami lub jakaś wasza rodzina, znajomi chcą kupić, czy chcecie kupić mieszkanie w Rybniku lub na Śląsku, to link do ogłoszenia znajdziecie w opisie. Nawet jeżeli nikt z was nie chce kupić tego mieszkania, ani nie macie znajomych, którzy by chcieli, to przesyłajcie dalej to ogłoszenie, niech to się niesie, bo rodzicom naprawdę na tym zależy. Wierzę w waszą siłę, jesteście zawsze cudowni i mam nadzieję, że tym razem też się uda. Dzięki bardzo. Na dzisiaj ode mnie już tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i komentarz pod filmem dla zasięgu. A jeśli lubicie to, co robię, to zostawcie suba na kanale, bo daje mi to potężnego kopa. Powiedzcie mi też, czy taka forma filmu wam odpowiada, bo bardzo ciekawi mnie wasze zdanie na ten temat. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.